Jedziemy do miejscowości Stary Bar. Bar to miasto w południowej Czarnogórze i podzielone jest na dwie części. Bar, tak zwany Nowy, to miejscowość nad brzegiem Adriatyku, z portem, ładną plażą i przygotowany do przyjmowania turystów. Tam ludzie mieszkają, tam ludzi przyjmują. I druga część to tak zwany Stary Bar, część oddalona 5 km od brzegu morskiego, gdzie znajduje się pozostałość twierdzy zniszczonej w wyniku trzęsienia ziemi w 1979 roku. Było to miasto warowne, ale niestety niewiele z tego zostało. Zamek, czy też raczej to, co z niego pozostało, otoczony jest murami, na które przy odrobinie wysiłku można się wspiąć. A warto, gdyż wówczas roztoczą się przed nami wspaniałe widoki, choćby takie na góry Rumija oraz nowe budownictwo, które powstało naokoło tej twierdzy. Obserwując widoki, warto zwrócić uwagę na zacnie prezentujący się akwedukt. Powstał w XVI wieku, gdy miasto znajdowało się pod wpływem tureckim. Akwedukt jest jedynym zachowanym do dzisiejszych czasów w Czarnogórze.
Następnym naszym celem do zwiedzania jest miejscowość Cetynia. Stąd też musimy wrócić z powrotem w kierunku naszej siedziby, aby dostać się w teren górzysty, w głąb Czarnogóry. I mamy tu też sposobność, aby jeszcze raz z góry spojrzeć na przepiękne miasto Budva.
Miasto w południowej Czarnogórze, siedziba gminy. Miasto jest położone u podnóża masywu Lovćen na wysokości około 650 metrów nad poziomem morza. Uznane jako jugosławiańskie miasto bohater.
Toalet jest pełny.
Wojtek, i kierunek, gdzie wzrasta stężenie alkoholu.
Cerkiew na Cipurze, otoczona przez częściową zburzoną kolumnadę. Cerkiew wybudowana została w 1886 roku przez Mikołaja i jako jego kaplica dworska na fundamentach byłej cerkwi. Miasto było kolebką czarnogórskiej państwowości i kultury oraz głównym centrum religijnym, a do 1918 roku stolicą tego kraju. Zgodnie z konstytucją Czarnogóry z 1992 roku, ze względu na swoje duże znaczenie, Cetynia nosiła honorowy tytuł stolicy Czarnogóry. W mieście znajduje się rezydencja prezydenta Czarnogóry, której uroczyste otwarcie miało miejsce 25 listopada 2005 roku. Po zakończeniu II wojny światowej i utworzeniu Socjalistycznej Republiki Czarnogóry zdecydowano o przeniesieniu stolicy do Podgoricy, ówczesnego Titogradu. Wówczas rozwój Cetyni został zahamowany. Mimo tego miasto ze względu na swoje duże znaczenie historyczne pozostało ważne dla Czarnogóry i pełni rolę centrum kulturalnego i religijnego tego kraju. Kończymy już nasz pobyt w Czarnogórze i zbieramy się do drogi powrotnej do kraju. Zaliczamy ostatnie spojrzenia na wybrzeże morskie, wybrzeże Adriatyku i będziemy się kierowali w stronę północną, w głąb kraju.
Jezioro Szkoderskie, największe jezioro na Półwyspie Bałkańskim, położone na granicy Albanii i Czarnogóry. 2/3 jeziora leży w Czarnogórze, a 1/3 w Albanii. Jezioro ma charakter krasowy, a znajduje się w dolinie położonej 7 km od brzegu morza. Jedziemy w kierunku Podgoricy.
Kanion Moracza. I to, co widzieliście w ulewie, w deszczu i praktycznie o zmroku, tak teraz będziecie mieli w pełnym słońcu.
Dojeżdżamy do rzeki Moracza wzdłuż drogi Podgorica-Kolasin. Na potrzeby drogi wydrążono w skałach ponad 30 tuneli, przez które co chwila będziemy przejeżdżali. Moracza to rzeka o długości 113 km. Wypływa z gór Żacza, przepływa przez Podgoricę, stolicę Czarnogóry, i uchodzi do jeziora Szkoderskiego. Zjeżdżając z głównej drogi nieco na poboczu, dojeżdżamy do monastyru Moracza. Wnętrze monastyru to dobrze zachowana część mieszkalna mnichów i pięknie utrzymane ogrody.
Ogólnie jest to prawosławny męski klasztor w jurysdykcji metropolii Czarnogóry i Przymorza Serbskiego Kościoła Prawosławnego. Najważniejszy punkt pielgrzymkowy mieszkańców Montenegro. Znajduje się tu też mniejsza cerkiew świętego Mikołaja z freskami pochodzącymi z XVIII wieku. Cerkiew pod wezwaniem Bogurodzicy powstała w latach 1251 do 1252, a jej fundatorem był serbski książę Stefan Wukanowicz. Cerkiew otacza kompleks ogrodów z budynkami mieszkalnymi dla mnichów. Obecnie mieszka ich tu tylko trzech. W centralnej części zespołu zabudowań znajduje się grobowiec fundatora klasztoru. W budynku mieści się zaś skarbiec, w którym przechowuje się cenne ikony, ornaty i inne przedmioty obrzędowe. Znajduje się w nim także egzemplarz najstarszej drukowanej cyrylicą Księgi Słowian Południowych.
1920 którymś roku podarował patriarcha Albo nie wiem.
Tyle miejscowości. Przecież to jest nasza matka boska, zobacz.
Ruszamy dalej na przejście graniczne z Serbią. Serbskie miasto nad rzeką Dzieciną, Užice. Na stromej skale znajdują się majestatyczne ruiny średniowiecznej twierdzy z XII i XIII stulecia. Jej usytuowanie czyniło ją praktycznie nie do zdobycia. W ciągu wieków wielokrotnie było atakowane przez wojska tureckie, ale została niezdobyta.